Zgierski Magiel w Radio EZG, witam serdecznie, Adrian Skoczylas. Dzisiaj w audycji głównym tematem będzie kultura, ale nie tylko w takim wymiarze, jak to ma miejsce chociażby w audycji Kulturalnik, gdzie zapowiadamy i relacjonujemy wydarzenia kulturalne, które dzieją się w naszym mieście, ale porozmawiamy o tym, jaka powinna być strategia kultury, rozwoju kultury w naszym mieście, w Zgierzu, jak obecnie wyglądają działania głównie wśród środowisk artystycznych, które mają na celu stworzenie takiej strategii. W Radio EZG gościmy dzisiaj Annę Perek z Teatru Art 51, która razem z innymi osobami ze środowiska artystycznego, kulturalnego chce przygotować strategię rozwoju kultury dla miasta Zgierza, tak?
Dzień dobry. No to jest taki ambitny plan i myślę, że takim celem ostatnim tych naszych spotkań jest właśnie stworzenie jakiejś strategii działania, jakiegoś dokumentu, który by wykraczał poza jedną kadencję władz miasta i po prostu taki ustalał długoplanowy, długoterminowy plan działania, który też zabezpieczałby nasze interesy, to znaczy, że na pewno przy zmieniających się władzach miasta będziemy mogli kontynuować to, co zaczęliśmy i że jakby linia programowa, oferta kulturalna, nad którą każdy z ośrodków, każdy z podmiotów, bo to też mowa o stowarzyszeniach, ta oferta, nad którą pracuję, będzie po prostu mogła się rozwijać.
To chyba mam początek w tej debacie o kulturze, która odbyła się jeszcze przed wyborami, a jeszcze wcześniej poniekąd troszkę w tym pochodzie kultury. Dobrze rozumiem?
No ten pochód kultury pokazał, że w Zgierzu jest bardzo silne środowisko ludzi i tworzących kulturę, i odbierających, dla których los tego, co się dzieje w Zgierzu z kulturą, nie jest obcy i że to jest ważna sprawa. I to na pewno był taki impuls do działania i poczucie, że jest nas dużo i że skoro jest nas dużo, to też z tym głosem powinni się ludzie liczyć. To znaczy myślę przede wszystkim o władzach miasta i stąd impuls potem do stworzenia tej strategii, a wcześniej do zorganizowania debaty. Ta debata no, z różnymi też słabościami tego wydarzenia myślę, że pokazała też, że jest tych problemów w zgierskiej kulturze sporo i że naprawdę powinniśmy się zabrać za to i jakby też jakby to środowisko, które zna się doskonale od wielu lat, ale też trochę słabo z tą współpracą jest i każdy po prostu działa trochę na swoim podwórku, że można wspólnie o bardzo podobne cele walczyć.
Właśnie bardzo często debaty, zwłaszcza w takim okresie przedwyborczym, troszkę polegają na tym, że ludzie się spotykają, rozmawiają, czasem na temat, czasem nie, ale później się rozchodzą I z tego nic nie wynika. Wam udało się jednak to przekuć troszkę w jakieś bardziej regularne spotkania, grupy robocze. Czy trudno było właśnie zorganizować się po tej debacie i przystąpić do realnej pracy, a nie tylko rozmawiania?
To znaczy ta debata, chociaż była w okresie przedwyborczym, była o tyle wyjątkowa, że tam raczej takich politycznych prezentacji programowych kandydatów nie było i może dlatego ta debata też była bardziej taką rozmową o kulturze, o jakichś planach też różnego typu niebezpieczeństwach, trudnościach, z jakimi poszczególni tam twórcy kultury przede wszystkim muszą sobie na co dzień radzić. I może dzięki temu, że jakby była szansa podczas tej debaty na wymianę doświadczeń, to był też impuls do tego, żeby spotkać się i coś tam wspólnie stworzyć dalej. To jest oczywiście trudne spotykać się w takiej dużej grupie, bo to jest, myślę, że z ponad 20 osób jest zaangażowanych w tą pracę. Teraz sobie podzieliliśmy pracę na poszczególne grupy, zespoły, dzięki czemu no myślę, że też to może sprawniej pójść, ale no jest, myślę, w tym duża wartość, że po pierwsze, że poznajemy jakby od nowa siebie trochę z tymi swoimi problemami, możemy z tym wyjść dalej, ale też spojrzeć na to, co robimy trochę z innej perspektywy i myślę, że to jest największa zaleta powołania tej grupy i tych działań. Zaczęliśmy od planowania badań potrzeb Zgierzan. Były badania przeprowadzane na wąskiej grupie, bo na młodzieży, a chcielibyśmy poznać potrzeby wszystkich mieszkańców. Myślę, że ludzie dorośli, którzy są aktywni zawodowo, to jest w ogóle grupa totalnie zapomniana, jeśli chodzi o ich potrzeby kulturalne. I to z jednej strony bardzo się cieszę z tego, że też my, ludzie, którzy od lat działamy na Zgierskim Podwórku, będziemy mieli szansę dowiedzieć się czegoś więcej albo spojrzeć na to, co robimy z innej perspektywy. I myślę, że to jest duża szansa. Ale też nie zapominamy o tym, co jest tym celem nadrzędnym, czyli o stworzeniu jakiejś strategii, czy też dokumentu, który po prostu pozwalałby nam działać niezależnie od sytuacji politycznej w Zgierzu.
Wy pomimo tych swoich różnych perspektyw i obszarów działalności macie jeden punkt widzenia na to, czym w ogóle kultura jest. Jesteś po studiach kulturoznawczych, tak?
Tak. <laughs>
I jakby myślę, że mówiąc o strategii kultury, jeszcze trudniej jest opracować samą definicję, kategorię w ogóle terminu kultura.
Mhm. No dlatego już powiedziałam, że to nie jest łatwe w tak dużej grupie działać. Ja mam też takie poczucie, że my nie musimy się do końca wszyscy zgadzać z tym, jak powinna być kultura w mieście realizowana. To znaczy oczywiście jakieś punkty styku są istotne, ale myślę, że plan na jakąś ofertę dla każdej z tych jednostek może być odrębny. Natomiast no, myślę, że co do takich zasad czy najważniejszych celów w ogóle działania w tym obszarze, to jesteśmy zgodni. I pomimo tych różnic, to myślę, że to też jest dobre i pouczające. No, ostatecznie tak samo jak ludzie mają różne potrzeby i różne oczekiwania wobec kultury, tak też ci twórcy powinni różnorodną ofertę przedstawiać.
Kto jest dokładnie w tych grupach? To są tylko artyści, czy też organizacje, które się zajmują promowaniem kultury?
Tak, no to jest duży dosyć skład, bo no, oczywiście przedstawicieli twórców nie brakuje. Wśród nich jest na przykład cały skład mojego teatru Art 51, ale też mamy poetów, plastyków, muzyków, więc no, jakby ta prezentacja twórców jest dość szeroka. No, oczywiście jeśli ktoś byłby bardzo zainteresowany naszymi działaniami i czuł się, nie wiem, w tej materii jakoś tam potrzebny i chciałby się realizować, to oczywiście na takie spotkania też zapraszamy. Nie brakuje przedstawicieli jednostek kultury działających w Zgierzu, czyli jest i Witek Świątczak z MOK-u, i Jadwiga Wlaźlińska z MDK-u, jest Robert Starzyński z muzeum, mamy przedstawicieli biblioteki, więc nie chcę nikogo tak pominąć na szybko wymieniając, ale lista jest naprawdę długa.
Tak, bo tutaj widzę, że lista jest długa.
Jest z nami pani Alina z Uniwersytetu Trzeciego Wieku, więc no, myślę, że naprawdę spore, Karolina Mirzyńska z CKD, no tak wymieniać mogłabym długo. No, mam nadzieję, że po prostu jak najszerzej staraliśmy się zaprosić do tej dyskusji tych, którzy działają w Zgierzu od lat i po prostu dla których to jest ważne.
Jest jeszcze możliwość dołączenia? Jakby ktoś chciał i oczywiście zajmować się tą kulturą, a nie tylko obserwując.
Tak, tak. Ja myślę, że oczywiście jesteśmy na takich dopiero pierwszym etapie właśnie określania jakby zagadnień do badań, potrzeb kulturalnych. No, mamy już za sobą każda z grup kilka spotkań i tam w ramach tych spotkań określamy, co jest dla nas ważne, o czym powinniśmy pamiętać, ale myślę, że takie spotkanie jak najbardziej.
Co jest ważne dla zgierskich artystów? No tutaj jesteś artystką, więc myślę, że tobie będzie najłatwiej o tym powiedzieć. Co ci tak jest potrzebne, jeżeli chodzi o, nie wiem, możliwość tworzenia, rozwijania się w mieście, no i pewnie reprezentowania też poza miastem.
To znaczy tak sobie Rozmawialiśmy, bo faktycznie działam w grupie wsparcia artystów, tak sobie tą jedną z tych grup nazwaliśmy. Dla mnie istotne jest to, żeby mieć wsparcie płynące z miasta, nie tylko finansowe. Myślę, że istotne szczególnie dla młodych twórców, dla młodych grup jest miejsce do realizacji swoich jakichś ambicji twórczych. Poza tym wsparcie, jeśli chodzi o możliwość aplikowania o różnego typu dofinansowania. Nie mówię o wielkich grantach, ale o takich, które pozwoliłyby po prostu takiemu młodemu twórcy rozpocząć swoją działalność. Oczywiście ja z dziewczynami jesteśmy na trochę innym już etapie i działamy przeszło 10 lat.
Was zapraszają na festiwale różnego rodzaju.
No tak, tylko że też tak sobie myślę, że no to by było, tak jak rozmawiamy z muzykami, to jest naprawdę trudne, jeśli nie ma się żadnego wsparcia. My powiedzmy możemy sobie na to pozwolić, żeby swoje pasje troszkę sobie same <laughs> dofinansowywać, tak.
Finansować.
Natomiast taki młody twórca to myślę, że też jest szansa na promocję Zgierza poza Zgierzem, że gdyby mógł po prostu pojechać na konkurs, sprawdzić się i nie wykładać na to pieniędzy, a nie zawsze są potrzebne na to olbrzymie środki.
To jest tak od wielu lat, no już działacie z artem ponad 10 lat, no i też na pewno masz już takie porównanie z tym, co było kiedyś i to jest, co jest teraz.
Mhm.
Czy to w ogóle się różni, poprawiło się jakkolwiek, czy cały czas są te same problemy, o których rozmawiamy od kilkunastu lat, jak nie więcej?
Ja myślę, że pewne problemy się przewijają cały czas. To znaczy my mamy dosyć duże szczęście, że mamy swoje miejsce w Miejskim Ośrodku Kultury, mamy swój kąt, mamy miejsce prób i pod tym kątem czujemy się bezpieczne. I nawet jeśli nie mamy jakiegoś mocnego wsparcia finansowego, to i tak sobie jakoś tam radzimy, chociaż oczywiście fajnie byłoby mieć plany i pomysł na realizację rzeczy, które wykraczają poza nasze możliwości, a póki co po prostu trzymamy się tego, co jest możliwe. Natomiast jeśli chodzi o takich młodych twórców i szczególnie to środowisko muzyczne, no to myślę, że to wsparcie jest słabe i to widać właściwie, przewija się temat imprez miejskich, na których te zespoły niejako grają za free i myślę, że chociażby takie sytuacje mogłyby być szansą na wsparcie działania tych zespołów.
Władze miasta przez wiele lat tłumaczą, że no przecież jest możliwość promowania właśnie tych młodych zespołów, czy to tak jak wspomniałaś, Święta Miasta, czy płyta Muzyczny Zgierz, mózgi, które co roku wychodzą, no że to wsparcie jakieś tam jest.
Mhm.
Czy to właściwie, no Gdzie to się rozmija troszkę, jakby to rozumowanie władz miasta, które wiadomo, że tymi funduszami dysponują, a tymi muzykami, czy po prostu artystami, którzy na start potrzebują jakiegoś kopa, w cudzysłowie.
Mhm. Mhm. To znaczy, no jakby nie było na płytach, myślę, że to jest świetna inicjatywa realizowana w MUK-u, czyli właśnie te płyty muzyczne Zgierz i zbierają dokonania najważniejsze z każdego roku zgierskich zespołów. No, natomiast ktoś, kto dopiero startuje i potrzebuje miejsca prób czy jakiegoś wsparcia, no to jakby to nie jest jeszcze ten etap. Podobnie z imprezami miejskimi, no mi się wydaje, że, ale to jest moje osobiste zdanie, niekoniecznie jakieś tam strategiczne, tak, reprezentujące jakąś szerszą grupę, że fajnie, gdyby te zespoły miały szansę też zaprezentować się poza Zgierzem, bo w Zgierzu oczywiście przyciągają publiczność swoich znajomych, w pewien sposób tym wspierają te imprezy miejskie, natomiast no, szansą dla nich to na pewno, wiem to jakby ze swojego doświadczenia, czym innym jest dla nas granie spektakli w Zgierzu przed zgierską publicznością, a zupełnie innym doświadczeniem, które też wiele uczy, są jakieś prezentacje czy pokazy poza Zgierzem.
Reprezentujący. <laughs> Czy zgierskie środowisko kultury jest hermetyczne, zamknięte na siebie i swoich znajomych? No, koniec poprzedniej kadencji był dość taki konfliktowy, jeżeli chodzi o to środowisko kultury i władz miasta. No i to był jeden z tych zarzutów, że właśnie środowisko kultury ma jakieś problemy, każde środowisko ma, ale nie chce ich naprawić, bo dobrze jest im tak, jak jest.
No, to znaczy, ja myślę, że chociażby to, że rozpoczęliśmy pracę jako jakieś środowisko w dużym stopniu reprezentowane przez te ośrodki, które w tym konflikcie jakoś tam uczestniczyły, to myślę, że no, widać też, że my mamy w sobie potrzebę zmian i to nie jest tak, że wszyscy mówią, że jest super i tylko trzeba nas wspierać i tak dalej. Oczywiście jest dużo rzeczy do naprawienia, ale myślę, że no nie tylko na tym jakby polegają problemy tego środowiska. Natomiast z tym, że jest hermetyczne, nigdy nie mogłam się zgodzić, bo to znaczy trochę to tak było przedstawiane, że jesteśmy takim środowiskiem wzajemnej adoracji, że hermetyczne właśnie, że to super niszowa jest ta sztuka, którą proponujemy. Myślę, że tak chociaż z mojego podwórka festiwal, który organizujemy, Ogień w głowie, jest naprawdę bardzo taki <laughs> masowy w takim sensie, że wyobrażam sobie, że te filmy, które prezentujemy, napływające z całej Polski są, można je odbierać zarówno mając lat, nie wiem, 17, jak 40 czy 60 i naprawdę
Jako twórca kultury albo też po prostu widz, tak?
Tak, jako widz, ale też no, pokazujemy po prostu bardzo szeroki wachlarz tego, co jest tworzone w tym nurcie amatorskim. I pod tym kątem nie rozumiem. Oczywiście Te zastrzeżenia do kultury wiążą się z tym, że sale, którymi dysponujemy, są na określoną ilość widzów i no, łatwo powiedzieć, że coś jest niszowe, jeśli uczestniczy w tym 60 osób i wszystkie miejsca są zajęte, nie? To znaczy, to myślę, że w dużej mierze było gdzieś tam takie działanie propagandowe, bo trudno po prostu tego typu imprezy porównywać z imprezami masowymi organizowanymi przez Urząd Miasta, patrz koncert Dody czy coś takiego, nie? To znaczy
I tę publikę można liczyć w tysiącach, ale wiadomo, że odbywa się na świeżym powietrzu i na stadionie.
tak. Oczywiście jest inna możliwość, jeśli chodzi o ilość uczestników, jest dostępna w 100%, bo jest za darmo.
Darmowa.
Tak, i no nie mówiąc o tym, że oczywiście zaproszenie gwiazdy, która jest medialnie jakoś tam rozpoznawalna, nie jest jakimś wielkim wyczynem i można liczyć, że ktoś się na tym koncercie pojawi. Ja myślę, że dużo trudniej jest po prostu realizować kulturę w takich realiach, w jakich my obecnie działamy, gdzie tych pieniędzy nie ma tak dużo na jednorazowe wydarzenia. I też no, staramy się pokazywać artystów, którzy no, prezentują dla nas przynajmniej jakiś poziom też doceniany przez różnych krytyków, ale też jakby na takiej arenie niekoniecznie masowej.
Nie masowy, tak?
No, też jakby nie chcę tutaj mówić, że coś jest złe, że nie powinno być miejsca na rozrywkę, tylko no, jednak, no, tak jak mówię, dosyć łatwo jest zorganizować imprezę masową, zapłacić jednorazowo gwiazdce i po prostu no, czekać na efekty.
Ludzie sami przyjdą.
Tak, ludzie sami przyjdą. Natomiast no, oprócz takich rzeczy jak organizacja imprezy jest też taka codzienność, w której istniejemy, czyli warsztaty, działania, jakieś zajęcia, które aktywizują mieszkańców Zgierza i na to na przykład takich wielkich środków nigdy nie było. I to jest przykre, że czasami dla władz miasta, przynajmniej poprzedniej kadencji, jak teraz to zobaczymy, było to jakby nie podlegało dyskusji, co lepiej robić, nie? I myślę, że tutaj takie właśnie PR-owe rzeczy brały górę nad jakimś tam planem czy strategią.
Jesteśmy już po wyborach, bez mała 2 miesiące. Czy już jakiś kontakt z nową władzą mieliście po tych wyborach? No i też oczywiście w kontekście opracowania tej strategii.
Mhm. To znaczy mamy w swoich szeregach radnego <laughs> Kubę Pyżanowskiego, który jest akurat w Komisji Kultury, więc też liczymy na jego wsparcie. Natomiast tak, prezydent miasta jest poinformowany o tym, że taką strategię budujemy i jakby no, też wyrażał raczej zadowolenie z tego powodu. Więc mamy nadzieję, że po prostu z czasem, jak powstanie już coś konkretnego, to że będzie nam łatwiej dzięki temu no, przekazać to dalej. To znaczy no, też myślimy o tym, że nie chcemy, żeby to było tylko i wyłącznie nasze jakieś widzimisię, stąd potrzeba badań i chcemy, żeby to potem miało jakiś kształt taki zatwierdzony.
Kiedy ruszacie z badaniami?
Teraz zbieramy wszystkie zagadnienia, bo tych grup jest sporo i jakby problemów, które się pojawiły, jest sporo, więc myślę, że no tak realnie pod koniec lutego.
Czy już niedługo? Pojawia się temat sali widowiskowej bardzo często, jeżeli mówimy o kulturze, gdzieś w końcu dochodzi do tego hasła sala widowiskowa. Jest szansa na dofinansowanie, mówiło się między innymi tutaj o tym budynku Młyna przy ulicy Długiej. To oceniasz szansę powstania czegoś takiego jako w ogóle realne, czy to jest takie też opowiadanie, to się nie zrobi, a koniec końców będzie tak jak jest?
Tu muszę powiedzieć, że naprawdę nie czuję się na siłach, żeby o tym mówić. Mamy grupę zajmującą się infrastrukturą, <laughs> ale tych myślę, że pomysłów jest sporo i nie wiem, czy koniecznie, nie wiem tak naprawdę, na ile realne jest stworzenie takiego miejsca w Młynie, o którym mówisz, czy potrzeba zupełnie innego miejsca, które powstanie od zera z jakąś infrastrukturą wokół. To zostawiam naprawdę jako temat otwarty i myślę, że też to nie do końca jest w naszych władzach czy możliwościach decydowanie o tym.
Mhm.
Oczywiście możemy zgłaszać taką potrzebę i na pewno będziemy to robić, że taka sala widowiskowa jest w Zgierzu potrzebna. Tak jak mówię, te, które istnieją, mieszczą po 60, nie wiem, 50 osób, nie wiem, czy jest większa sala.
Jedynie w kolegium nauczycielskim też tam często się odbywają koncerty na, nie wiem, 100 osób.
Tak, tak. No to w kolegium nauczycielskim.
Tak mi się wydaje przynajmniej, że jest to taka liczba.
Tak, tak. Tylko no myślę, że to też jest no, taka sala ratunkowa przy wielu imprezach, natomiast no, łatwiej tam pewnie zorganizować jakiś recital czy takie mniejsze wydarzenie, natomiast no, spektakl teatralny czy jakoś dobrze nagłośniony koncert, no to już nie trudniej, nie? Więc myślę, że taka sala na jakieś 250-300 osób to jest jakiś minimum w Zgierzu. No, mamy naprawdę sporo mieszkańców i jesteśmy dużym miastem i brak takiej sali, w której no, mogłoby się wydarzyć coś niekameralnego, ale takiego, co mogłoby tych widzów zgromadzić i pokazać też, że to nie jest takie hermetyczne i jeśli są tylko sprzyjające okoliczności, to że jest to możliwe, żeby też taką kulturę odbierało więcej ludzi. To myślę, że to jest taki no, ważny punkt, no, który też no, jakby ogranicza działania kultury w Zgierzu.
Jak mówi się o strategii, to bardzo często pada pytanie, a ile to będzie kosztować? Liczycie się z takim właśnie problemem, że nie tylko to, co chcecie zrobić, to jakie powinny być cele tego rozwoju kultury w Zgierzu, ale też jakie koszty z tym się wiąże. Wiadomo, że No, kilka milionów, jeżeli zliczymy wszystkie jednostki organizacyjne miasta, pochłania troszkę, tak, ta sfera kultury.
Mhm.
No i prezentując chociażby na sesji Rady Miasta, na pewno to będzie jednak to podnoszone, tak? Czy to trzeba dużo zwiększać te środki? Czy chodzi po prostu o lepsze ich wydatkowanie tych, które są? Czy nie wiem, czy w ogóle myśleliście o tym?
Myślę, że na pewno pewne rzeczy związane z rozwojem kultury wymagają osobnych środków, to znaczy nie takich, które są przeznaczane na działalność statutową tych poszczególnych jednostek, bo no, jakby z tego się sali widowiskowej na przykład nie wybuduje, nie? Więc myślę, że no jest tu dużo tematów do poruszenia, natomiast to jakby nie są te środki, nie? I no dobrze, żeby takie miasto jak Zgierz po prostu miało jakiś cel w tych swoich działaniach, to znaczy zmierzało do tego, żeby tą infrastrukturę chociażby w Zgierzu poprawiać i żeby takie miejsca powstawały. Natomiast nie wiem, czy to tylko chodzi o środki. No, myślę, że też w dużym stopniu jest to kwestia jakby pracy i możliwości uruchomienia jakichś działań, które gdzieś tam już są, ale nie do końca działają tak, jak powinny. To znaczy są jakieś na przykład konkursy dla twórców kultury, ale właściwie mało kto o tym wie i myślę, że takie tematy też są do ruszenia. To znaczy w jaki sposób mogłoby to działać, w jaki sposób można by wspierać różnego typu przedsięwzięcia, czy to też takim potencjałem, nie wiem, projektowym. No, miasto szczyci się tym, że no, wiele tych wniosków przechodzi. Myślę, że takie umiejętności czy takie możliwości miasta można by wykorzystać także dla poprawy jakości kultury w Zgierzu.
W tym momencie mamy nagrody artystyczne, zarówno dla tych twórców, no, w cudzysłowie amatorskich, czyli tych powiedzmy nieprofesjonalnych, jak i tych już z pewnym dorobkiem i organizacji. A no, kwoty nie są pewnie wysokie. To też, jeżeli pewnie się spotkaliście właśnie z tymi artystami, którzy takie otrzymali nagrody, może też to stwierdzili. Kolejna sprawa, czyli te organizacje pozarządowe, które mogą realizować różnego rodzaju działania kulturalne, mogą się ubiegać o łączną pulę środków 10 tysięcy rocznie na właśnie te działania.
Mhm.
Czy to jakby też, nie wiem, będziecie próbować jakoś zmienić? Czy to w ogóle jest wystarczające na potrzeby kulturalne, bardziej tego środowiska kulturalnego niż odbiorców pewnie?
To znaczy myślę, że to jest tak, że to jest temat do zbadania, bo oczywiście to łatwo jest żądać, trzeba też oczywiście sprawdzić, jakie możliwości miasta w tym temacie są. Natomiast też pobrzmiewa gdzieś w tych naszych rozmowach temat budżetu obywatelskiego i tego, że no, to są takie tematy, które gdzieś tam umknęły, nie zostały zrealizowane, a jest to szansa na to, żeby też bardziej zaktywizować tych, którzy chcieliby coś zrobić i żeby nie było tak, że na pomysłach się kończy i właściwie nie ma jak do tego dążyć, nie? I że to jest no, na pewno ważny temat, bo tak jak mówię, są jednostki działające z jakimś budżetem, statutem i tak dalej, ale też mamy w Zgierzu sporo stowarzyszeń, też myślę takich po prostu pojedynczych ludzi, którzy chcą coś zrobić, a po prostu nie mają jeszcze jak czy gdzie i że dla nich to też byłaby szansa na realizację, takie konkursy chociażby, czy nagrody.
Ta strategia będzie długa czy krótka, jak planujecie? Ma być takim szerokim dokumentem opisującym wszelkiego rodzaju wskaźniki, rezultaty, tak jak to ma miejsce chociażby w projektach różnego rodzaju, czy raczej taką, nie wiem, listą po prostu kierunków, w których miasto powinno zmierzać?
Trudno mi to powiedzieć, bo jeszcze nie zaczęło to powstawać, a myślę tak na piśmie, więc myślę, że to może być różnie w zależności od tego, ile każda z tych grup natworzy. <laughs> Natomiast tak w mojej opinii nie powinny być tego typu dokumenty zbyt długie i oczywiście przede wszystkim pokazywać jakieś najważniejsze cele i właśnie obszary działań. Ważne jest dla nas też spisanie jakby tego, co już mamy jako taki potencjał i jednostek, to znaczy i jakichś powierzchni przeznaczonych na realizację kultury i doświadczeń i imprez, które realizujemy. Wydaje nam się, że to też jest trochę taki temat, który każda jednostka sama dla siebie tworzy jakieś sprawozdania, one są wysyłane do urzędu, ale w świadomości jakiejś takiej ogólnej być może to też nie istnieje tak jakoś dobrze, więc pewnie takie spisanie tego wszystkiego też byłoby istotne. Ale no myślę, że im krócej, tym lepiej dla wszystkich, którzy to czytają.
To już taka propos właśnie świadomości artystycznej wśród chociażby naszych władz, czyli tego, czy mają jakieś pojęcie o tym, co robią grupy artystyczne. Jakie plany Artu 51 na najbliższy czas i co teraz robicie?
<laughs> No mamy plany ambitne, bardzo dużo mamy teraz prób zaplanowanych, bo pod koniec marca no, czas premiery. <laughs> O tyle mamy taki bat nad sobą, bo realizujemy projekty w ramach Dotknij Teatru, takiej imprezy łódzkiej, podczas której w wielu miejscach realizowane są różnego typu wydarzenia teatralne. No i w ramach tego właśnie 28 i 30 marca pokazujemy się w Teatrze Szwalnia w Łodzi z nowym naszym spektaklem. No, a teraz jest strasznie ciężki czas.
Czego będzie dotyczył? Możesz zdradzić?
<laughs> <laughs> prób, więc nie wiem, ile mogę powiedzieć. Temat trochę rzeka, no zobaczymy, co z tego będzie. O nie, strasznie ciężko powiedzieć.
Rozumiem.
Rozmawiamy przede wszystkim o opowieści, jako o czymś, co nadaje kształt naszemu życiu i kształtuje też jakby ta opowieść naszą tożsamość, to w jaki sposób w tej narracji opowiadamy o sobie. Nie zawsze może ta narracja jest, ta spójna narracja jest dla nas korzystna, bo nie zawsze daje nam szansę wykroczenia poza jakiś schemat, który sobie założyliśmy i myślimy też, że jest w tym jakieś podobieństwo, jeśli chodzi o tworzenie takich mitów czy opowieści dotyczących całych narodów i że wtedy też ciężko się czasem z tej opowieści, która powstaje o naszym narodzie, wyrwać i żyć inaczej.
To czego wobec tego wam życzyć w tej opowieści o was, no i o tej strategii?
No tak sobie myślę, że ciekawości i otwartości na to, co zobaczymy. To znaczy myślę, że naprawdę i ta strategia, nasz spektakl zawsze to jest dla nas szansa odkrywania siebie, ale że ta strategia też może być dla nas takim dobrym początkiem, żeby zobaczyć, na czym stoimy, czy zawsze idziemy w dobrym kierunku, czy nie. A poza tym, żeby jakby poza tymi naszymi małymi sprawami, którymi się zajmujemy z dużym zaangażowaniem i pasją, żeby zobaczyć, że jest coś takiego wspólnego, o co warto walczyć, żeby po prostu mieć takie poczucie bezpieczeństwa, że niezależnie od sytuacji, jaka nastanie, to będziemy po prostu mogli robić to, co chcemy, a nie realizować jakieś dziwne plany.
Ja wam życzę przede wszystkim, żeby ta strategia nie pozostała jedynie na papierze, ale przede wszystkim była wdrażana i skutecznie realizowana też dla dobra wszystkich, którzy kulturę tworzą, jak i z niej korzystają.
No dziękuję. Ja mam nadzieję, że jak coś jest na papierze, to łatwiej się o to upomnieć, więc wiesz, to już nasza w tym rola, żeby potem się upominać.
Pewnie. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Gościem w Zgierskim Maglu w Radiu EZG była dziś Anna Perek, Teatr Art 51, no jedna z organizatorek grup roboczych, które opracowują strategię rozwoju kultury w naszym mieście. Ja dziękuję za uwagę także Państwu. Żegna się z Państwem Adrian Skoczylas. Do usłyszenia za tydzień w Zgierskim Maglu i zachęcam także do słuchania innych naszych audycji.